Dobra, siemka. Na starcie tego filmu powiem, że zmieniłem znowu dystans, tym razem na 4 czanki. Więc jak pominę wioskę, no to trudno. Wioska na tym etapie to by był cud. Zwłaszcza, że nie mam diamentów, miałem zbyt wiele żelaza. Taka wioska z kowalem to już w ogóle marzenie. Ale zobaczę. Coś mnie bije. Więc ewakuacja z wody. Ja nie wiem, jak ja sobie na hardkorze poradzę w Netherze. Szczerze, tutaj ten film nagrywam na zapas, bo mnie nie będzie. Więc dzisiaj live'a też nie będzie. I ten film nie będzie zmontowany. Jakkolwiek. O, żaba. Dobra. Teraz zaczyna się tu rozjaśniać. To dobrze.
Przez te lagi nawet speeda nie mogę włączyć. Wiem, że my się w tej chwili już tu nie rozwijamy totalnie. Ale muszę was za to przeprosić, no bo na tym etapie, jako że to jest hardcore, to po prostu nie jestem w stanie jakiś specjalnie sobie wejść tak do kopalni. Bardziej bym brał z wierzchu itemki. Zwłaszcza, że na tej paczce modyfikacji jest trochę modów, które w kopalni też namieszają. Dobra, jest nadzieja, bo tu jest kawałek normalnego biomu. To by mogło znaczyć, że gdzieś tam jest ten biom. Dobra, to sobie będziemy łódką raczej pływać. Tylko zbiorę drewno. Ja tego nienawidzę, jak mi to samo stawia bloki.
I tak może jeszcze jeden odcinek się na zapas pojawić, ale tamten film będzie już mocniejszy, ale raczej nagram go jutro. I do was pytanie, czy chcielibyście na przykład odcinek z Fortnite'a, w którym muszę wykonać wasze zadania. Czyli dam post na społeczności, w tym poście zagłosujecie, jakie wyzwania mam według was wykonać, a jakich nie. No i po prostu wy mi tam pod tym postem napiszcie w komentarzach, tak, pod tym odcinkiem też można, jakie zadania mam według was wykonać. No i zobaczymy, na co wpadniecie. Myślę, że to może być mocne. Pod względem tego, że ja na kanale robiłem już tylko jeden challenge na live'ie. Ten challenge to był, jak to? To było to całe, no, zabijanie wszystkich bossów na mapie Remix Fortnite'a. Sprawdziłem wszystkie paczki modów zawarte tutaj, w sensie na pewno Alex Caves działają. O ja. Śmieszna sytuacja. A my lecimy do nieznanego. Szukamy Zakopanego. O. Jak wyjść z tej łódki? O.
Nie no, na tych lagach to nie wiem, czy dam radę cokolwiek ograbić. Nie da rady. Nie da rady, ja jeszcze zginę. Jeszcze zginę. No. No i słuchajcie, tyle. Kucanie działo. Także dlatego nie polecam Crafta. Ale i tak będą jakieś odcinki jeszcze z modów, tak? Na